Gorzkie żale, czyli rozpamiętywanie męki pańskiej. Część trzecia.
Święty Augustyn powiada: nic nie ma bardziej zbawiennego jak rozmyślanie, ile ucierpiał za nas Bóg-Człowiek.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Otwórz, Panie, usta nasze na ubłaganie imienia Twego świętego, a oczyść serca nasze od wszystkich próżnych i przewrotnych myśli. Oświeć rozum, zapal uczucie, abyśmy godnie, pilnie i nabożnie tę świętą zabawę odprawiać mogli i zasłużyli sobie miłościwie być wysłuchanymi przed obliczem boskiego majestatu Twego, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Panie Jezu Chryste, Boże serca naszego, przez one pięć ran, które Tobie gorąca Twoja ku nam miłość zadała, ratuj nas, sługi Twoje, których krwią swoją najdroższą odkupiłeś. Amen. Miłujemy Cię, Panie Boże nasz, ze wszystkiego serca naszego nade wszystko, dla samej szczerej jedynie dobroci i godności Twojej, i w tej miłości żyć i umrzeć pragniemy. Amen.
Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie. Rozpłyńcie się me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice. Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się Pokrywają, żałobą się pokrywają. Płaczą rzewnie aniołowie, a któż żałość ich wypowie, a któż żałość ich wypowie. Opoki się twarde krają, z grobów umarli powstają, z grobów umarli powstają. Co jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje, wszystko stworzenie truchleje. Boleść męki Chrystusowej, żal przeplata bez wymowy, żal przeplata bez wymowy. Uderz, Jezu, bez odwłoki, twarde serc naszych opoki, twarde serc naszych opoki. Jezu mój, we krwi ran Twoich, obmyj duszę z grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich. Upał serca mego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę.
Za pomocą łaski Bożej, pobudziwszy się do żalu serdecznego za grzechy nasze, rozmyślanie niniejsze gorzkiej męki Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, nabożnym afektem ofiarować będziemy Ojcu Niebieskiemu, Na cześć i na chwałę Jego boskiego majestatu, pokornie dziękując za tak wielką, a nigdy niepojętą miłość ku narodowi ludzkiemu, że nam niegodnym zesłać raczył Syna swojego jednorodzonego, aby był w przyjętej od siebie ludzkiej naturze na zadość uczynienie boskiej sprawiedliwości tak okrutne męki wycierpiał i śmierć podjął krzyżową. Tudzież na większe uszanowanie przenajdroższej Marii Panny, tegoż Syna Bożego, Matki Bolesnej, także na uczczenie świętych pańskich, mianowicie tych, którzy gorliwszym pałali nabożeństwem ku męce Chrystusowej.
Na koniec w tej ostatniej części będziemy uważać, co Pan Jezus ucierpiał od ukoronowania swego aż do ciężkiego na krzyżu skonania. I te plagi Jego bluźnierstwa, zelżywości i zniewagi, wszystkie przy tym męki, narzędzia Bogu Ojcu Niebieskiemu reprezentować i ofiarować będziemy za fundatorów i dobrodziejów, za wszystkich społem braci i siostry konfraterni naszej, tak żywych jako zmarłych, tudzież za grzeszników zatwardziałych, tych osobliwie, którzy w złym, złym nieczystości nałogu albo pijaństwa zostają, aby ich serca do pokuty i prawdziwej życia poprawy wzbudził męką swoją Zbawiciel nasz. Na ostatek za wszystkie dusze w czyśćcu zostające, aby im tenże najlitościwszy Jezus krwią przenajdroższą ogień zagasić, a nam wszystkim w godzinę śmierci żal skruchy serdecznej za grzechy i szczęśliwe w łasce boskiej dokończenie u Ojca swego najłaskawszego wyjednać raczył.
Duszo ziębła, czemu mnie gorejesz? Serce me czemu wszystko nie topniejesz? To czy Twój Jezus z ognistej miłości krew z obfitości? Ogień miłości, gdy go tak rozpala, szkaradne Drzewo na ramiona zwala. Zemdlony Jezus pod krzyżem uklęka, ciężarem stęka. Okrutnym katom posłusznym się staje, na krzyż sromotny ochotnie poddaje. Ręce i nogi ludzkiego plemienia, sprawca zbawienia. O słodkie drzewo, spuśćże nam już ciało, aby na Tobie dłużej nie wisiało. My je uczciwie w grobie położymy, płacz uczynimy. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi, ciężkich moich złości dla Twej miłości. Niechże Ci, mój Jezu, cześć będzie wieczności. Za Twe obelgi, męki zelżywości, któreś ochotnie Syn Boga jedyny cierpiał bez winy. Jezu, od pospólstwa niezbożnie, jako złoczyńca z łotry porównany. Jezu mój kochany, Jezu, od Piłata niesłusznie, na szubieniczną śmierć dekretowany. Jezu mój kochany, Jezu, srogim ciężarem krzyża na kalwaryjską górę zmordowany. Jezu mój kochany, Jezu, od sromotnego drzewa przytępionymi gwoźdźmi przykowany. Jezu mój kochany, Jezu, jawnie w pośród dwóch łotrów, zelżywie od Żydów ukrzyżowany. Jezu mój kochany, Jezu, od stojących wokoło i przechodzących z hańbą urągany. Jezu mój kochany, Jezu, bluźnierstwami od złego, współwiszącego łotra nagabany. Jezu mój kochany, Jezu, gorzką żółcią i octem, wołając pragnę w mdłości napawany. Jezu mój kochany, Jezu, w ręce Ojca swojego ducha oddawszy zamordowany. Jezu mój kochany, Jezu, od Józefa uczciwie i Nikodema w grobie pochowany. Jezu mój kochany, bądź pozdrowiony, bądź pochwalony dla nas zmęczony i krwią zbroczony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony.
Ach mnie, Matce boleściwej, pod krzyżem stojąc smutliwej, serce żałość przejmuje, serce żałość przejmuje.
O Matko, niechaj prawdziwie, patrząc na krzyż żałośliwie, płaczę z Tobą rzewliwie, płaczę z Tobą rzewliwie.
Już ci, już moje kochanie, gotuje się na skonanie. To ci ja z nim umieram, to ci ja z nim umieram.
Pragnę, Matko, pod krzyż z Tobą dzielić się Twoją żałobą, śmiercią Syna Twojego, śmiercią Syna Twojego.
Zamknął słodki Jezus mowę, wtem ku ziemi skłania głowę, już żegna matkę swoją.
Już żegna matkę swoją.
Maryjo, niech gorzką noszę śmierć, krzyż, rany Jego proszę. Niech serdecznie rozważam, niech serdecznie rozważam. Amen.
Uczcijmy pięć najświętszych ran Pana naszego Jezusa Chrystusa, odśpiewując inwokację.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, połóż mękę, krzyż i śmierć Twoją między sądem Twoim a duszami naszymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A racz nam darować łaskę i miłosierdzie, żywym i umarłym grzechów odpuszczenie, Kościołowi Twojemu jedności, pokoju i zgody, a nam grzesznym żywot i chwałę wieczną, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Wisi na krzyżu Pan Stwórca nieba, płakać za grzechy człowiecze potrzeba. Aha, na krzyżu umiera Jezus, oczy swe zawiera. Najświętsze członki i wszystko ciało okrutnie zbite na krzyżu wisiało. Ach, ach, dla Ciebie, człowiecze, z boku krew Jezusa ciecze. Ostrą koroną skronie zranione, język zapiekły i usta spragnione. Aha, dla mojej swawoli Jezus umiera i boli. Woła i kona, łzy z oczu leje, pod krzyżem
Matka bolesna truchleje, ach, sprośne złości moje sprawiły te niepokoje, więc się poprawię, Ty łaski dodaj, życia świętego sposób mi podaj. Ach, tu kres złości moich, przy nogach przybitych Twoich. Tu z Magdaleną będę pokutować i za me grzechy serdecznie żałować. Ach, zmiłuj się nade mną, uczyń miłosierdzie ze mną. Rozbrat obłudny świecie wypowiadam, grzechów się moich szczerze wyspowiadam. Ach, serdecznie żałuję, bo Cię, Boże mój, miłuję. Niech Twoim ciałem duszę zasilamy, przed zgonem życia o to Cię błagamy. Ach, Twoje to są słowa, że nas od zguby zachowa. Ten pokarm ciała Twego, Chryste Panie, niech nas wolnymi od grzechu zastanie. Ach, Wszelkie skazy grzechu do najmniejszej zmazy. Bądź nam miłościw, daruj wszelkie winy, przyjm dusze nasze w niebieskie krainy. Ach, ach, tam po wszystkie wieki będziem oddawać Ci dzięki.